Już całe jury jest? Pani Gabrysiu, już pani jest?
Jestem, jestem, jestem.
Okej, to mogę zacząć, tak?
Jak najbardziej.
To jeszcze raz, to jest Julia, będzie śpiewać piosenkę. Dobrze. Pierwszy raz występujesz na takiej dużej scenie przed taką ogromną publicznością? To dobrze. Ładnie graj na skrzypcach.
Dziękujemy bardzo. Następną uczestniczką jest Julia Szafarowicz z Gimnazjum numer trzy w Żarach. Zaśpiewa nam ona piosenkę Be Here. Zapraszamy. Czym się interesujesz, Julia?
Interesuję się głównie śpiewem, ale także w wolnych chwilach lubię szkicować lub pisać opowiadania.
Mhm.
Sometimes driving so fast, just to feel that danger. But right now, I feel like a piece of me is gone. Without you, I can't breathe, I can't do anything I do without you. I feel lonely, but if you are somewhere, just hug me, just hug me, just hug me.
Paulina Kisowska z Gimnazjum numer trzy w Żarach wykona piosenkę Happily. Zapraszamy. Cześć.
Cześć.
Powiesz nam, kogo to piosenka?
One Direction.
Super.
You don't understand, you don't understand what you do to me when you hold your hands. We were meant to be, but disobey. Maybe so we have to walk away. 'Cause we're on fire, we are on fire, we're on fire now. Yeah, we're on fire, we are on fire, we're on fire now. I don't care what people say when we're together. You know I wanna be the one to hold you when you sleep. I just wanted to be you and I forever. I know you wanna live, so come on, baby, be with me so happy. It's four A M and I know that you're here. I wonder if he knows it that you're here. And if you feel like there's this in your head, I'm sorry, love, but I don't really care. 'Cause we're on fire, we are on fire, we're on fire now. Yeah, we're on fire, we are on fire, we're on fire now.
I don't care what people say when we're together.
Która zaśpiewa nam piosenkę Stay. Czy to jest twój debiut na scenie?
I love you was a fever, a cold wet-hearted believer. I threw my hands in the air, said, show me something. He said, if you talk, come a little closer. Round and round and round and round we go. Oh, now tell me now, tell me now, tell me now, you know. Not really sure.
Dawid Górski z zespołu szkół w Grabniku zaśpiewa po niemiecku piosenkę Geboren um zu leben. Prosimy na scenę. Cześć Dawid. Cześć Dawid.
Witaj.
Przyjechałeś tu, bo lubisz niemiecki, czy chcesz dostać ocenę?
Oczywiście, że dla oceny. Przecież z muzyką nic nie mam wspólnego. Ja tu jestem tylko przez przypadek. Tudzież proszę o wyrozumiałe wyrozumienie. Es fällt mir schwer, ohne dich zu leben, jeden Tag zu jeder Zeit, einfach alles zu geben. Ich denk so oft zurück an das, was war, an jenen so geliebten, vergangenen Tag. Ich stell mir vor, dass du zu mir stehst, und jedem meiner Wege an meine Seite gehst. Ich denke an so viel, seitdem du Nicht mehr bist, denn du hast mir gezeigt, wie wertvoll das Leben ist. Wir waren geboren, um zu leben, mit dem Wunder jeder Zeit, sich niemals zu vergessen, bis in alle Ewigkeit.
Dziękujemy. Daria Serafin z Gimnazjum Jana Benedykta Solfy w Trzebielu zaśpiewa piosenkę Use Somebody. Daria, od jak dawna grasz na gitarze? Pięć lat. Aha, i czy grasz jeszcze na jakimś innym instrumencie? No, keyboard, pianino.
I've been roving around, I'm shaking down the world I see. Paint faces in the places I can't reach. You know that I get somebody. You know that I get somebody. Someone like you, and how you know and how you speak. Can stars on the covers of the street. You know that I get somebody. You know that I get somebody. Someone like you. If it's nice when you know I want to sleep. We can watch the shaded person you be. I hope it's gonna make you know.
Anna Pokrywiecka z Gimnazjum Jana Benedykta Solfy w Trzebielu zaprezentuje nam utwór Uncover. Prosimy na scenę. Cześć. Czemu ta piosenka? Mów do mikrofonu, proszę cię bardzo. Okej.
In the daylight, when the sun is shining, on the late night, on the late night, when the moon is hiding, in the plain sight, plain sight, like sun hiding, you and I burn on, on, two and two together forever will never change. Two and two together will never change. Nobody sees, nobody knows. We are the secret, can be exposed. It's
Uczennica Gimnazjum Jana Benedykta Solfy w Trzebielu, Weronika Bąk, zaśpiewa po niemiecku piosenkę Te Creo, do której sama napisała słowa. Zapraszamy. Co zainspirowało Cię do napisania tej piosenki?
Moja rodzina.
Dziękuję.
Schon Tag soll es Ja, die Police und nicht für mich. Nicht ja der Weg und das er die wichtigste ist die Familie. Ich liebe sie von ganzem Herzen. Ich werde es doch nie beweisen, denn ich werde immer lieben. Sie sind mein Sonnenschein. Ich liebe dich, ich liebe dich, du bist mein Mond. Ich liebe dich, ich liebe dich, ich glaube, dass du mich liebst. Ich glaube sie, ich glaube sie.
Pamela Wolschleger z Gimnazjum Jana Benedykta Solfy w Trzebielu zaśpiewa piosenkę Impossible. Cześć. Jak się czujesz?
Dobrze, wymówiłeś moje nazwisko.
No. Czemu zaśpiewasz tą piosenkę, powiedz mi?
Znaczy pierwszy raz jak ją usłyszałam, to spodobała mi się i tak jakoś wyszło samo.
Okej, śpiewaj.
I remember years ago, someone told me I should take caution when it comes to love. I did. And you were strong and I was not. My illusion, my mistake. I was careless, I forgot. I did. And now, when I was done, there is nothing to say. You have gone so fearlessly. You have won, you can go ahead. Tell them, tell them all that I know now. Shout it from the rooftops, write it on the skyline. All we had is gone now. Tell them I was happy and my heart is
Występ Wiktorii Owsianki z Niepublicznego Gimnazjum dla Młodzieży w Lubsku, która wykona utwór Listen to Your Heart. Wiktoria, od jak dawna śpiewasz?
Śpiewam odkąd tylko pamiętam, a na scenie od czwartego roku życia. No, there's something in the wake of your smile. I get a notion from the look in your eyes. Yeah, you built your love, but that love falls apart. Your little piece of heaven turns to dark. Listen to your heart when he's calling for you. Listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why, but listen to your heart before you tell him goodbye.
Katarzyna Szturomska z Niepublicznego Gimnazjum dla Młodzieży w Lubsku wykona utwór... Nie, to nie ta. Heroes, zapraszamy. Kasi mama poprosiła, żeby nie było dla niej pytań, to Kasiu śpiewaj.
Dziękuję.
There's a hero. If you look inside your heart, you don't have to be afraid of what you are. There's an answer if you reach into your soul, and the sorrow that you know
will melt away. And when a hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong. You and finally see the truth that a hero lies in you. It's a long road when you face the world alone. No one reaches out a hand for you to hold. You can find love if you search within yourself, and that emptiness you felt will disappear. And when a hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you'll finally see the truth that a hero lies in you.
A teraz prosimy Oliwię Opałkę z Niepublicznego Gimnazjum dla Młodzieży w Lubsku, która wykona utwór Surrender.
There's so much life I've left to live, and this fire's burning still. When I watch you look at me, I think I could find a way to stand for every dream and forsake this solid ground and give up this fear within of what would happen if they
I'm in love with you. 'Cause I'd surrender everything to feel the chance to live again. I reach to you. I know you can feel it too. We'll make it through. A thousand dreams I still believe. I'd make you give them all to me. I'd hold you in my arms and never let go. I surrender.
Polamiotis z Niepublicznego Gimnazjum dla Młodzieży w Lubsku zaśpiewa piosenkę I Believe I Can Fly. Cześć.
Co tam?
Śpiewasz tak ładnie jak siostra?
Może.
Zobaczymy.
I used to think that I could not go on, and life is nothing but an awful song. But now I know the meaning of true love. I'm learning on the everlasting arms. If I can see it.